Uciekajmy! Hm. Cholera. Ja po prostu nie umiem... Nie umiem używać tych wózeczków. Zupełnie jestem beznadziejny w używaniu wózeczków. I co teraz? A masz. Chyba jeden powinien wystarczyć. A się wypaliłem z dwóch rur naraz. Głupi, głupi, pojechał wózeczkiem. Dobra, czy ten, czy ten koleś nie strzelał czasem? Czy on czasem nie strzelał ze strzelby? Skąd? Oż ty. No i gdzie biegniesz, Henry? Uhu. Ale się zwalił. Na twarz. Wiem, że tam jesteś. No. Jak wy tym jeździcie? No lepiej po torach nie chodzić. Lepiej nie łazić po torach. Coś tu miał. Double barrel shotgun. Nie podoba mi się double barrel shotgun.
For everyone that doth evil hateth the light.
Miałem ochotę coś sobie poczytać. Hmm. Podejrzewam, że można było to ekspresowo przyjechać wózeczkiem, ale no jak sami widzieliście, jestem niezdolny do tego. Dlaczego? Dlatego idę pieszo, zwiedzam sobie. O, tam mamy dwóch przyjaciół, daleko. Pociągniemy mu z shotguna. O, jeszcze autozapis.
Coś tu się dzieje? Czy tam jest sens iść? Podejrzewam, że nie ma. <clears throat> Zgadłem. Wow, lepiej tam nie zaglądać. Jest strasznie. Czuję, że to będzie upierdliwy etap z tą kopalnią. To wyłażenie stąd. Au, au. Cholera. Pastorze, staraj się bardziej. Co on tu miał? Ma shotgun, kurde. Mam ochotę na strzelbę. Jak to zwał? Niektórzy mówią to karabin. Mam ochotę na karabin. Aż ty, kurde, prawie cię nie zauważyłem. Pamiętaj, noś odblaski. <clears throat> A propos odblasków, to naprawdę warto nosić odblaski. Ostatnio mało nie rozjechałem, kurde, dwóch kolesi na rowerze, bo jechali zupełnie po ciemku. Bez niczego. O. Ożwy. Ty gamoniu. Strzeliłeś mnie. Nie wiesz, jak to boli? Ciekawe, czy głos jest... Wow! <laughs> To było fajne. Skąd? A stąd. Kurde, ale mnie postrzelali. Uuu, <laughs> no, wypadki się zdarzają w kopalniach. Tego typu. Beret. Wow. Musiało zaswędzić, co? Coś tu miał. Shotgun oczywiście. Daj się, daj się czegoś napić. Chociaż nie wiem, czy picie w takich warunkach jest dobrym pomysłem. Um, bo równo, myślę, że warto umieć utrzymać równowagę. Zaraz, ja tu byłem. Ah. <clears throat> Aha, pastor tędy nie wlezie. Znowu tym tunelem. Ciekawe jak głośność. Czy będę musiał nagrywać to wszystko od nowa? Nigdy nie wiadomo. Nie sprawdziłem. Narzekaliście, że... Aha, tu drabina. Narzekaliście, że jest za głośno gra, a mnie za kiepsko słychać. Mm. Oż. Mm. Bolało. Więc tym razem trochę jeszcze bardziej ściszyłem grę. W ogóle ich nie widać. Ściszyłem grę i nie wiem. Wiem, że można przedobrzyć. Hej, uważajcie tam na górze. Tu się chodzi. Zaraz, kurczę, co? Tutaj. Coś, coś jakby mi nie wychodzi, no. Muszę patrzeć pod nogi. Ale jednocześnie chciałbym patrzeć, dokąd idę. To jest taka metafizyczna potrzeba każdego człowieka. Każdy chciałby wiedzieć, gdzie idzie. Skąd przybył i dokąd zmierza. Kurde. Shotgun. Żebyśmy tu nie robili takich numerów. Dostałem w płytkę. Dajdo? Wow! To było zabawne. Oh! No musiało być.